Od razu wiedziałem,
Cześć, ja jestem Jay, to jest kolejny odcinek, który zagrajmy w Gothic. Teraz mamy niestety zjebaną misję. <laughs> No. Muszę uzbierać jakieś bryłki lub z wodą.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Od razu wiedziałem, że będzie.
Myślę.
Zapewne masz rację.
Od razu wiedziałem, że pewnie masz rację.
Ludzie zawsze gadają. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Musimy teraz iść. O.
Czy to możliwe, że chodzimy w kółko? To znaczy, nie wiem, dokąd chcesz iść, ale...
Chodź. Tędy. Idziesz? Idziesz. Jeden. Zabijemy go poza zamkiem. Już mnie wkurza.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Żeby nikt nie widział tego zabójstwa.
Myślałem. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To się chyba...
Może.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Tutaj. Nie. O, nie ma go.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Gdzie on jest?
Jeśli myślisz, że...
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Czekaj.
Mam już dość tej paplaniny.
Ludzie zawsze gadają. Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Pewnie masz rację. Zawsze gadają. Pewnie masz rację.
Dobra. O, jest.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Ale fajnie! Dzięki, że zabrałeś mnie ze sobą. Moglibyśmy robić to częściej. Nie mam nic do roboty przez większość dnia.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To nie mój.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zapewne masz rację. Wiesz co? Już cię polubiłem. Przeżyjemy wspólnie wiele ciekawych przygód, co nie? Gdzie nocujesz? Jakbyś chciał, możesz przenocować u mnie.
Na nikim nie można polegać.
Od razu
Zwiewa.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pogadajmy lepiej.
Mam już dość tej paplaniny. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Od razu wiedziałem, że będą.
Spierdzielę, trzeba go gonić.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie chciałbym teraz być w jego... Się już więcej nie powtórzy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Myślałem, że to się skończyło. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Już dawno temu.
O no, spierdziel.
W tej historii...
Zapewne masz rację.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Stój!
Co się dzieje?
Nie wolno ci wejść do zamku! Spadaj!
No to to. No szkoda.
To nie mój problem. Czekaj.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Zły.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Jestem zły. Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak ty.
Serio?
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu. Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte.
Okej.
Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
Dzięki.
Postaram się go odnaleźć.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Neka. Fletcher przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu.
Gdzie znajdę Fletchera?
Zwykle patroluje teren wokół areny.
Dzięki.
To się chyba nigdy nie skończy. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Myślisz?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
O, jest rzut. <laughs> Hahaha, wiedziałem.
Kim nie można polegać, od co?
Rzut, poczekaj. O, jest lecz.
Wrzut.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Pierdzie.
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Tak? A dlaczego?
Bo mnie tu nie ma.
Aha. <laughs>
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Rozumiem.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Wiesz, gdzie się podziewa Nek?
Nie, i raczej się tego nie dowiem.
Pewnie masz rację.
Jeśli komuś coś o tym wiadomo, to pewnie tutejszym kopaczom, ale oni nie rozmawiają ze strażnikami.
Zapewne masz rację.
A zwłaszcza ze mną, bo wiedzą, że brzydzę się ich robotą.
A cię pewna strażników idiota?
Założę się, że podśmiewają się ze mnie za moimi plecami.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Chodzi o Neka.
Tak?
Żadnych wieści.
Informuj mnie na bieżąco.
Okej.
Zapewne masz rację.
Ale dlaczego nie zbierasz pieniędzy za ochronę?
Problem.
Nek zebrał już, co było do zebrania. Więcej z nich nie wycisnę.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Przepuść mnie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Przepuść.
To się chyba nigdy.
Wrzut, wrzut. Chodź tu debilu, muszę cię zabić.
Kiedyś tak nie można polegać od co?
No, kopać cień. Może oni coś wiedzą.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Co mam zrobić, żeby do was dołączyć?
Jestem zwykłym kopaczem. Moje zdanie się nie liczy. Powinieneś porozmawiać ze strażnikami albo z cieniami.
Zapewne masz rację.
No spoko. Cień.
Gadajmy lepiej o czymś innym.
Chciałbym zostać cieniem.
Czyżby? Rozmawiałeś już z Diego?
Tak.
Tak, rozmawiałem.
To świetnie. Słuchaj go we wszystkim. Mnie to nie zaszkodziło. W każdym razie poważnie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Tu jest arena.
To nie mój problem.
To tu jest. Kopać, kopać. Tutaj cień. Tylko tyle.
Nie powinieneś wierzyć.
Tutaj cień kopać pewnie. Gaj, cień. Witam.
Witam.
Nie widziałem cię jeszcze tutaj. Jesteś nowy, prawda?
Tak, trafiłem tu niedawno.
Zdecydowałeś już, do którego obozu dołączysz?
Tak, tak.
Nie, masz dla mnie jakieś sugestie?
Cóż, to zależy. Każdy obóz ma swoje wady i zalety.
To znaczy do starego głosu.
Dopóki nie podejmiesz decyzji, możesz zostać tutaj. Właśnie zwolniła się jedna chata.
No, dzięki.
Którą chatę mogę zająć?
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
Dzięki.
Jakie są zalety starego obozu?
Jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę, będziesz mógł żyć we względnym spokoju. Strażnicy pilnują, żeby ich ludziom nie działa się krzywda. Poza tym tylko tutaj dostaniesz towary z zewnętrznego świata po przyzwoitych cenach. W innych obozach zapłacisz za niefortunę.
A co się dzieje, gdy walczy dwóch ludzi, którzy zapłacili za ochronę?
W takiej sytuacji strażnicy po prostu się przyglądają, czekając, aż jeden z walczących zginie. Wtedy zabijają drugiego.
O.
Jakie towary są tu szczególnie cenne?
Wszystko, co pochodzi z zewnętrznego świata, chleb, ser, boczek, ale przede wszystkim piwo i wino. W kolonii wytwarza się tylko tę paskudną ryżówkę.
Alkohol.
Zawsze można zarobić na broni, a zbroje są niezwykle kosztowne.
No.
Strażnicy zdjęli zbroje z zabitych królewskich rycerzy. Zresztą łatwo ich rozpoznać właśnie po ich zbroi, tylko strażnicy mogą takie nosić.
Chyba dość już usłyszałem o starym obozie.
Podoba mi się tutaj.
Mi też.
Jakie są zalety nowego obozu?
Jeśli nie masz nic przeciwko poderżniętemu gardłu, możesz tam śmiało iść. Nie, nie jest tam aż tak źle, ale to zupełnie inne osiedle. Tutaj o względny porządek troszczy się Gomez. W nowym obozie natomiast pojęcie porządku nie istnieje. Jedyni ludzie, którzy mają tam coś do powiedzenia, to magowie wody, ale oni spędzają całe dnie na badaniu bariery.
A co przemawia za przyłączeniem się do sekty?
O to zapytaj już kogoś z obozu bractwa. Kilku ich nowicjuszy zawsze kręci się po obozie. Jestem pewien, że udzielą ci wyczerpujących informacji. Osobiście nigdy tam nie byłem, ale jeśli wierzyć we wszystko, co o nich mówią, muszą być bardzo hojni. Ze wszystkich trzech osiedli chyba najłatwiej zostać członkiem obozu na bagnie.
Ja chcę tutaj. <laughs> Czekaj, jeszcze raz pokaż tą chatę.
Którą chatę mogę zająć?
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
Jakie są zalety starego obozu?
Jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę, będzie poza tym tylko tutaj
Chyba.
A, czyli to są.
Podob.
Z niewielkim baldachimem, tak? Czyli to. To mogę. Weźmy sobie teraz.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Kurde, szkoda. Wytrychów już nie mam. Jeszcze raz pokaż, którą chatę.
To się zawsze
Którą chatę mogę zająć?
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
nie dotyczy.
Będziemy tyłem rozmawiać.
Wątpię, żeby to się kiedyś
Którą chatę mogę zająć?
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
To mi pokaż, którą, kurde.
Którą chatę mogę zająć?
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
Spoko. Czyli tamte co byłem. Czyli to. To chatę. Tylko jeszcze.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Zbierzmy sobie grę.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To będzie bardziej się teraz moja chata.
Nigdy się nie nauczą.
O ta.
Mam już do...
Na wprost do ogniska.
Nie było zbyt mądre.
Zawsze to samo.
Kumam. Kopacz, kopacz, kopacz.
Zawsze to samo.
Jestem pogadam z Huno.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Widzę, że znasz się na swoim fachu.
Jeszcze nikt nie miał powodu do narzekań. I lepiej, żeby nikt tego nie robił.
Pogadajmy lepiej.
Każdy dureń potrzebuje miecza i to właśnie ode mnie dostają.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jak długo zajmuje wykucie jednego miecza?
To zależy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Jeśli chodzi o najprostsze ostrza, wystarczy kilka minut. Oczywiście pod warunkiem, że jestem odpowiednio zmotywowany finansowo.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Oczywiście świry pokroju świstaka muszą czekać na swoje cacka nieco dłużej.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dlaczego? Czyżby świstak za mało ci zapłacił?
Nie, wręcz przeciwnie. Za swój ostatni miecz dał mi 150 bryłek rudy. Ale facet lubi bogate zdobienia i takie tam babskie fanaberia, a to oczywiście kosztuje.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Hej, ciekawski z ciebie facet, kolego.
Sprzedam coś mojego.
Jak stoisz z pracą, kowalu?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
A co cię to obchodzi?
Być może mam dla ciebie zamówienie.
No chcę porozmawiać. O.
Czyżby? A cóż takiego, jeśli wolno spytać?
Jeszcze się zastanowię.
Wróć, jak naprawdę będziesz czegoś potrzebował. Póki co nie zawracaj mi głowy.
Okej.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Okay. Tam. Jasne. Sprzedam coś.
Zapewne masz rację.
Kopać, kopać cień.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
<coughs> Gdzie tu mogę coś posprzedawać? Może tego Mordraga coś. Mordraga można coś sprzedać.
Hej, nowa twarz! Jestem Mordrak. Zapamiętaj sobie to imię. U mnie kupisz wszystko, czego potrzebujesz za niewielką cenę.
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Wybierz coś.
Spoko. Tak. Jakąś broń oczywiście.
Że będą kłopoty.
To, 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 to.
Ludzie zawsze gadają.
Nie sprzedałem mu.
Ludzie zawsze.
Jak się w tej grze sprzedaje?
Powinieneś wierzyć we wszystko. Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To się chyba nigdy nie skończy. Ja tam się nie mieszam.
Zawsze to samo.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ja tam się nie mieszam. Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Weźcie w komentarzach podpowiedzcie, jak się tu sprzedaje. Jak się klika, żeby sprzedać coś. Bo ja nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zapewne masz rację.
Skończ tę paplaninę, co?
Pokaż.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
To się chyba nigdy nie skończy.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Dobra, na tym etapie sobie zakończymy dzisiejszy odcinek niestety, także jutro do was wracam, także trzymajcie w komentarzach, napiszcie, jak się sprzedaje i kupuje, także trzymajcie. To jest moja prośba, bo mi na tym zależy. Napiszcie w komentarzach, jak się sprzedaje i kupuje różne produkty tutaj, także trzymajcie się, do usłyszenia i pa pa.